Dzień dobry, witam po raz kolejny w moim studio. I teraz będzie troszeczkę inaczej. Zaproszę na pewną piosenkę. Najpierw taki dowcip, że od czasu, gdy mamy nowy rząd, coś odkładam. A w tym miesiącu, jakby się mnie ktoś zapytał, odłożyłem dentystę i zakup nowych butów. Więc <laughs> nawiązując do tego, nie mogę patrzeć na to, co się dzieje, na to, co ten rząd wyprawia, to jest po prostu już karygodne. Pokłóciłem się z paroma osobami. Generalnie no, wyzywano mnie od jakichś ciemniaków. Zupełnie tego nie rozumiem. Że tak powiem, to jest często, no, ludzie, którzy popierają Tuska i jego rząd, twierdzą, że no, byłem po prostu tym zszokowany, że gdyby nie on, to Polska by zginęła w gównie. A nawet nie używali słowa Polska, tylko ten kraj. Bardzo mnie to denerwuje, jeżeli ktoś się wyraża w ten sposób, że on mieszka w tym kraju, w tym kraju już nie może żyć. Pytam się o motywy. Mówi, że trzeba oglądać odpowiednie materiały, mają znajomości w ministerstwach. Ale gdzie konkretnie? Jakie macie dowody? O co wam chodzi? Nie mogą wyjawić, nie mogą powiedzieć, trzeba być mądrym i do dobrych źródeł sięgać. Po prostu tego nie rozumiem i po pierwsze, nie zgadzam się z tym, co mówią, nie zgadzam się z tym, co obecny rząd robi z Polską, nie zgadzam się z tym z całym tym rugowaniem polskiego przemysłu, rolnictwa, wszystkiego, co tylko się da. Nie zgadzam się z tym, że Muzeum Warmii i Mazur nagle jest Muzeum Prus Wschodnich. Nie zgadzam się z tym. Rozumiem te kwestie klimatyczne, likwidację kopalni, elektrowni i tak dalej, ale zauważcie, to, to potrafią w parę miesięcy zrobić, a telewizji w likwidacji nie mogą zlikwidować. Jak to jest? W każdym razie ludzie, nie dajmy się ogłupić. Yy, napisałem taką właśnie piosenkę, tekst i muzykę ułożyłem w raju. Yy, piosenka pod tytułem Obudźcie się. Posłuchajcie, fajny rock, klaskany, słowa zapadają w pamięć. Zapraszam, link będzie na dole. Tylko kliknąć i można tej piosenki wysłuchać. A poza tym subskrybujcie mój kanał, będzie chyba jeszcze ostrzej. Na razie, do widzenia, cześć, pa.